Wyruszaj na żelazny szlak rowerowy.
Dołącz do nas, odkrywając zachwycające krajobrazy i atrakcje.
Na transgranicznym Festiwalu Żelaznego Szlaku Rowerowego. Festiwal odbywa się wzdłuż malowniczej trasy, która przebiega przez urokliwe miejsca, lasy i zakamarki gminy Godów, Jastrzębia-Zdroju, Piotrowic koło Karwiny i Zebrzydowic. Jazda wzdłuż żelaznego szlaku rowerowego pozwoli Ci odkryć bogatą historię i dziedzictwo tego regionu.
Jesteś doświadczony czy początkujący?
Na tym festiwalu każdy znajdzie coś dla siebie. Czekają na Was atrakcje dla całej rodziny.
Czy jesteś gotowy na przeżycie przygody?
Szykuj swój rower już teraz i dołącz do nas.
Odwiedź naszą stronę na Facebooku, aby poznać harmonogram imprezy i inne szczegóły.